Hejka!
Hejka!
Von!
I Vov! I dziś robimy dla Was challenge realistyczne rysowanie. Ja wzięłam ołówek, gumkę i strugaczkę oraz oczywiście szkicownik, żebym mogła na czymkolwiek rysować. I zaraz zabiorę się za to, co finalnie chcę narysować, o czym za chwilę się dowiecie.
A ja zabrałam się za dziewczynkę w bluzie z firmy Nike. Jej włosy będą ombre, bo bardzo mi się podoba. Efekt zobaczycie na końcu, więc oglądajcie do końca proszę i subskrybujcie!
Tak właśnie. Von ma oczywiście rację, ale nie chodzi mi tutaj o subskrypcję, bo tutaj również ma rację. Tylko chodzi mi o to, że jej rysunek zobaczycie na końcu, żebyście mieli niespodziankę. Po prostu będziemy się tak raz na jakiś czas wymieniać. Jak widzicie na ekranie, to odrobinkę się wcięłam i totalnie nie wiedziałam, co narysować, więc o, zaczęłam coś robić, więc może ktoś już zauważył, w co szczerze wątpię, to będą bananki.
Okay, więc w tym momencie zaczynamy taką jakby serię rysunkową. No i będziemy robić tak, jak powiedziałyśmy wam na intro. No.
Okej, więc moje banany zaczynają coraz bardziej przypominać banany, a jeżeli jeszcze po naszym intro, czyli tak jak jakby my to nazywamy intro, ale to jest filmik pierwszy po prostu, jaki wrzuciłyśmy na YouTube, nie wiecie, która jest która, to ja od bananków jestem Vov, a ta druga, która narruje o dziewczynie, jeżeli chcecie sobie cofnąć, to jest Von. Zachęcamy Was do oglądania dalej, bo będzie się działo.
Jeżeli wam się podobają takie formy filmiki i chcecie więcej, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ to nam bardzo pomoże i będziecie dostawali serduszka od nas.
Oczywiście to na komentarzach. Pewnie mogliście już zauważyć, że przed chwileczką przesiąkł mi ten piękny żółty marker, który będzie na początku na całym bananie. W tej chwili zszedł on z oczu, bardzo za to przepraszam. O, i już wrócił. Banany będą całe w tym żółtym kolorze, aczkolwiek będą pocieniowane. Będą wykonane markerami na bazie alkoholu oraz kredkami. Więc będzie fajnie. A wy, oczywiście jak już skończycie filmik oglądać, to zagłosujcie, która z nas ma fajniejszy rysunek.
Jeżeli nie widzieliście naszego pierwszego filmiku, no my to nazywamy intro, ponieważ po angielsku to by było intro jako pierwsze wideo. I wiecie chyba, o co mi chodzi, to zapraszamy bardzo uprzejmie, czy jakkolwiek to się mówi, bo już się zgubiłam w moich słowach, ale no.
Tak, właśnie, zapraszamy Was gorąco. Moje bananki, po tej krótkiej przerwie dla Was na muzykę, są już prawie gotowe. Wystarczy je docieniować, dodać najciemniejsze elementy. No i będą przepyszne.
No, ja też bym chciała je zjeść. Myślę, że minionki by też i by śpiewały do tego banana unana u. Ja bardzo kocham banana nana agiję.
Tak, więc poznajcie bujną fantazję Von. Jej fantazja nie ma granic. To trochę tak jak moja, ale ja bym chyba aż takiego czegoś nie wymyśliła. A więc gratulacje!
Martwcie się, ja tak ogólnie nie śpiewam, to był po prostu fałsz i za dużo cukru.
Jak widzicie, przeprosiłam Was za dźwięki w tle. Myślę, że markery już kończą z tymi banankami.
No, ja też tak myślę. Jeśli się zastanawiali, to z moją dziewczyną jest okej. Chociaż wiem, że nie zastanawialiście się zbyt długo, albo po prostu nie.
Ja Wam podpisałam, do kogo należy banan, nawet z hashtagiem w kolorze bananka. Powiększyłam Wam i tak jak myślałam, że to powoli będzie koniec z markerami, ale jednak chyba nie. A dlaczego?
A dlatego, że musiałam wziąć brązowy marker i zrobić te słynne kropki na bananie. Te wiecie, jak banan jest zepsuty odrobinę, albo chociaż trochę poleży, to ma takie kropki, więc musiałam je tutaj dodać, no nie?
Za chwilę zobaczycie efekt końcowy mojego rysunku.
Tak, na końcu filmiku pokażemy Wam pełne zdjęcia naszych rysunków i moich bananków, mimo wszystko, i rysunku Von, czyli tej pięknej dziewczyny. Oczywiście jak zobaczycie filmik, tak jak już wcześniej Wam mówiłam, piszcie w komentarzu, kto wypadł fajniej, a najmilszym komentarzom będziemy rozdawać serduszka. Wreszcie zabrałam się za kredki, wzięłam je i zaczęłam nimi cieniować, bo nie miałam tutaj żadnej białej części, a miałam już wszystko zrobione praktycznie, więc tylko kredki trzeba było po prostu docieniować.
Jestem głodna.
To zjedz banana!
Dobry pomysł, właśnie jednego zjadłam.
Moje banany są prawie gotowe i myślę, że to samo można powiedzieć o dziewczynie Von, którą oczywiście rysuję, bo ona nie ma dziewczyny. Jak widzicie, wyciągnęłam blok, co może skutkować tylko jednym, że banany są gotowe, więc powiększam Wam i zobaczcie je sobie trochę bardziej z bliska. Chociaż i tak macie je blisko.
Vov! Przecież moja dziewczyna może jeść twoje banany!
I po raz kolejny Von ma rację. No, widzicie, ona ma naprawdę zawsze rację. O, ja jeszcze tutaj troszeczkę smug kredką dodaję. Tak, coś zauważyłam. W tej chwili już nawet nie wiem co.
I oto efekt końcowy naszych prac.
A więc pa!